Jeżeli poszukujesz przestronnego, dobrze wyglądającego, jednocześnie dobrze wycenianego samochodu, który przy tym wszystkim będzie w stanie opcjonalnie zaoferować napęd na obie osie, to być może Jaecoo siedem jest samochodem, który właśnie Ciebie zainteresuje. Jest to zupełnie nowa marka, debiutująca na polskim rynku. Firma należąca do tego samego koncernu, co prezentowana niedawno Omoda. Co warto wiedzieć o Jaecoo siedem i jak jeździ ten samochód? O tym opowiem Wam w tym materiale. Tak jak wspomniałem na wstępie, Jaecoo siedem jest samochodem, który naprawdę może się podobać. Mi osobiście bardzo podoba się cała bryła tego samochodu, ale o szczegółach designu tego auta opowiem Wam za chwilę z offa. Wspomnę również o cenniku tego samochodu.
Jaecoo siedem stylistycznie jest bardzo ciekawą konstrukcją. Swoją nieco kanciastą bryłą sugeruje, że ma terenowe aspiracje, ale przy tym wszystkim zastosowano w nim wiele zabiegów sprawiających, że ten samochód na ulicy może przyciągać wzrok. Przede wszystkim na froncie widzimy olbrzymi grill z logiem Jaecoo, dodatkowo kilka wyraźnych przetłoczeń i LEDowe lampy z retrowzorem, które mi osobiście bardzo się podobają. Patrząc na ten samochód lekko pod kątem i z boku, widzę w nim wiele podobieństw do rozpoznawalnych już na naszym rynku aut. Nie chciałbym wam nic tutaj sugerować, bo sam jestem ciekawy, jakich podobieństw jesteście w stanie się dopatrzeć. Napiszcie w komentarzu. Linia boczna skrywa przede wszystkim jeden ciekawy smaczek. Chowane w bryłę auta klamki. Tylna linia Jaecoo siedem jest w pełni spójna z frontem tego auta. Wzrok na pewno przyciągają tu charakterystyczne lampy z ledowym pasem świetlnym. Nie ukrywam, że pod kątem stylistyki samochód ten bardzo trafia w moje gusta. A ile kosztuje Jaecoo siedem? Podobnie jak w prezentowanej niedawno Omodzie pięć, cennik tego samochodu jest uproszczony do maksimum. Do wyboru mamy tylko dwie wersje, Urban i Offroad. Pierwsza z nich kosztuje sto trzydzieści dziewięć tysięcy dziewięćset złotych, druga sto pięćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset złotych. Obie wersje pod maską mają ten sam silnik, a pomiędzy sobą różnią się napędem i nieco samym wyposażeniem.
Tak jak już przed chwilą wspomniałem, Jaecoo siedem dostępne jest tylko i wyłącznie z jedną jednostką napędową, ale do wyboru mamy wersję samego napędu. Dostępna jest wersja z napędem na przednią oś i na obie. Testowany dzisiaj przeze mnie egzemplarz to właśnie ta druga odmiana. Odmiana, w której moc przekazywana jest na wszystkie cztery koła. Moc, która wynosi sto czterdzieści siedem koni mechanicznych i dodatkowo silnik generuje dwieście siedemdziesiąt pięć niutonometrów momentu obrotowego. I to, co jest wyczuwalne w tym samochodzie, to to, że ta moc, to co generuje ten silnik, jest nieco niewystarczające do tego auta, do wersji z napędem na obie osie i pokazują to dobrze dane katalogowe, ponieważ przyspieszenie do pierwszej setki w tym samochodzie przekracza już jedenaście sekund, co we współczesnych samochodach jest raczej przeciętnym wynikiem.
Jednak odczucia z jazdy codziennej tym samochodem raczej nie dają aż tak mocno tego we znaki, ponieważ w moim odczuciu tym samochodem da się jeździć całkiem płynnie. Okej, to nie jest demon prędkości, ale jazda miejska czy jazda na autostradzie odbywa się relatywnie płynnie. Zapewne na te dobre odczucia z dynamiki tego samochodu ma wpływ automatyczna skrzynia biegów. Dwusprzęgłowa automatyczna skrzynia biegów, która działa płynnie, płynnie zmienia kolejne przełożenia i nie mam wobec niej żadnych zastrzeżeń. Zupełnie nie odbiega od tego, co znamy z europejskich samochodów. A na jakie spalanie możemy liczyć, jeżdżąc Jaecoo siedem na co dzień? Jak sami wcześniej widzieliście, bryła tego auta jest dosyć kanciasta, co raczej negatywnie wpływa na opory, które ten samochód stawia na drodze. Są one na pewno większe niż w przypadku prezentowanej niedawno Omody pięć. No i co za tym idzie, spalanie musi być nieco wyższe niż w przypadku tamtego samochodu. No i jest o około jeden litr. W przypadku jazdy w cyklu mieszanym w tym samochodzie udało mi się wykręcić wynik w okolicach ośmiu litrów. I myślę, że jest to raczej taki wynik, który może być powtarzalny dla wielu osób. Podejrzewam, że jeżdżąc tym autem spokojnie da się wykręcić nieco lepszy wynik, ale raczej nie liczmy tutaj na cudy. A jakie są moje ogólne odczucia z jazdy tym samochodem? Tak samo jak w przypadku Omody pięć, tak samo i tutaj moją uwagę zwraca dosyć agresywna reakcja na pedał gazu i pedał hamulca. Oczywiście jest to coś, co można wyczuć, natomiast trzeba pojeździć tym samochodem kilka dni, zanim przystosujemy się do tego, jak ten samochód reaguje na polecenia wydawane prawą stopą. Poza tą małą niedogodnością Jaecoo siedem jeździ się bardzo przyjemnie. Jest to fajnie prowadzący się samochód zapewniający duży komfort jazdy, całkiem dobre wygłuszenie oraz dobre wyczucie i poczucie bezpieczeństwa na drodze. Te dwie ostatnie rzeczy są wynikiem przede wszystkim napędu na obie osie, który zapewnia dobrą przyczepność, ale również wielu systemów wspomagających kierowcę, które w tym samochodzie zostały zaimplementowane. No i niestety, tak jak w przypadku praktycznie wszystkich nowoczesnych samochodów, część z tych systemów wydaje się być nieco natrętna, ale w systemie inforozrywki, który jest zainstalowany tutaj w Jaecoo siedem, mamy możliwość bardzo szybkiego wyłączania czy wyciszania niektórych komunikatów, co jest naprawdę bardzo przydatne i cieszę się, że sterowanie tymi funkcjami jest tak łatwo dostępne, a nie są one zaszyte gdzieś tam bardzo głęboko w menu. Wracając jeszcze na chwilę do bezpośrednich odczuć z jazdy, wspomnę o układzie kierowniczym, który w tym samochodzie w mojej ocenie został bardzo fajnie zestrojony. Jest lekko sztywny, daje dobre czucie tego, co się dzieje z kołami i dobrze izoluje od nierówności, które spotykamy na jezdni. Równie dobrze zostało zestrojone zawieszenie, które w połączeniu z napędem na obie osie gwarantuje bardzo wysoką pewność jazdy tym samochodem. Co ciekawe, to pomimo tego, że jest to samochód nieco wyżej zawieszony, to nie doświadczam tutaj jakiegoś mocniejszego wychylania się na ciaśniejszych zakrętach.
Podsumowując, Jaecoo siedem to kolejny chiński samochód, który prezentuję na tym kanale, który odczarowuje to nasze przekonanie o chińskich samochodach. Jest to bardzo fajnie jeżdżące auto, którym z przyjemnością jeździłbym na co dzień, ale gdybym miał coś dodać tutaj od siebie, to bardzo chciałbym, żeby w tym samochodzie został wprowadzony za jakiś czas silnik diesla. Uważam, że doskonale uzupełniłby ten samochód swoim wyższym momentem, wyższą mocą. Naprawdę myślę, że Jaecoo siedem z dieslem byłaby to bardzo ciekawa propozycja. Natomiast już teraz wiem, że całkiem niedługo do gamy modelowej tego samochodu zostanie dołączona nowa jednostka, hybryda typu plug-in, która zapewni wysoką moc i dużo lepsze osiągi niż w przypadku tej jednostki benzynowej. O tym, że Jaecoo siedem wygląda bardzo dobrze na zewnątrz, już Wam powiedziałem. A jak wygląda w środku? Czy jakość wykończenia jest dobra? I jakie są moje ogólne odczucia z kabiny tego samochodu? O tym opowiem Wam z offa.
Wnętrze tego samochodu doskonale koresponduje ze stylistyką zewnętrzną. Już na samym wstępie powiem, że w mojej ocenie projekt kabiny tego auta jest bardzo udany, a sama jakość wykończenia nie pozostawia nic do życzenia. Ponownie i tutaj możemy dopatrzeć się rozwiązań, które nawiązują do terenowych aspiracji tego samochodu, czyli na przykład pozostawione na wierzchu śruby montażowe. Poza tym mnogość zastosowanych materiałów i faktur naprawdę robi bardzo dobre wrażenie. Przy tym wszystkim deska rozdzielcza jest minimalistyczna, a to dzięki temu, że w zasadzie oparta jest ona wyłącznie na dwóch ekranach. Tym przed kierownicą, który zastępuje zegary, i olbrzymim pionowym ekranem centrum multimediów, który również służy do obsługi wszystkich systemów dostępnych w tym samochodzie. Pomimo że ja sam nie jestem fanem tak dużych ekranów, to w tym samochodzie jakoś szczególnie mnie on nie rozpraszał. Umiejscowiony jest na tyle nisko, że nie rzuca się w oczy w trasie, a przy okazji dostęp do niego jest prosty. Poza tym jest on bardzo dobrej jakości. System działa szybko i płynnie. Nie brakuje w nim żadnych funkcjonalności, a mi najbardziej podoba się w nim menu szybkiego wyboru, w którym można przypisać szybki dostęp do ważnych dla kierowcy funkcji, na przykład systemów wspomagania, których działanie chcielibyśmy szybko modyfikować. Jeżeli chodzi o pozycję za kierownicą, to całkowicie bez problemu odnajduje się w tym samochodzie. Zakres regulacji w każdej płaszczyźnie, zarówno kierownicy, jak i fotela, jest wystarczający. W drugim rzędzie siedzeń nie ma zaskoczeń. Miejsca jest dużo, przede wszystkim nad głową, ale i na nogi go nie brakuje. Można się tu komfortowo rozsiąść i skorzystać między innymi z podgrzewania kanapy. Bagażnik w wersji off-road jest mniejszy niż w odmianie Urban o blisko osiemdziesiąt litrów. To naprawdę spora różnica. Jednak mimo to te czterysta osiemdziesiąt litrów w prezentowanej dzisiaj wersji wygląda całkiem dobrze. Na plus na pewno zasługuje tworząca się po złożeniu foteli prawie jednolita powierzchnia.
Podsumowując, Jaecoo siedem to kolejna bardzo ciekawa chińska propozycja. Samochód ten przyciąga wzrok nie tylko ciekawą stylistyką zewnętrzną i wewnętrzną, dobrą jakością wykończenia, ale również ceną. A jeżeli chciałbyś dowiedzieć się więcej o tym samochodzie lub osobiście zasiąść za jego sterami, odwiedź salony Jaecoo grupy P G D oraz stronę internetową w w w kropka omoda jaecoo kropka p g d kropka p l.